Potwory, zanim trafili do spółki, chodzili do szkółki.
Kurwy.
Uniwersytet Potworny.
Wypierdalać za bramę, raz kurwa.
Moja własna
Banda imbecyli.
Całe życie na to czekałem. <laughs> Zostanę
Bandą Korwina.
Tylko zapewnią wam pracę, ale ukształtują intelektualnie.
Najważniejsze to zostawić po sobie
Nieudaczników.
O nie, spóźnię się na pierwszy wykład.
To jest dramat, kurwa.
Czas na
Lubię Polaczki.
Wazowski, pokój 319. Twój współlokator też jest na straszologii.
Dziękuję.
Chodź tutaj. O,
Kurwa.
<laughs> ale akcja.
Zbigniew Stonoga z tej strony.
Mike Wazowski. No to skoro się już poznaliśmy, to
i rywalizację.
Twierdzisz, że
Nic się w tym kraju nie zmieni. Majestat!
Spokojnie.
Przepraszam.
Trzeba was jebać,
No, au, au, no, au.
ruchać i na was zarabiać.
Co on se w kulki leci?
Chuj z wami. Nie warto było, kurwa.
Czasem na wyższych studiach
Jebać.
No wyglansuje lizusem podłogę.
budzą się najniższe instynkty.
Prawdziwą miarą potwora jest
PiS, kurwa. Kukle. Do Auschwitz.
Otwórz te drzwi! Co tam się dzieje?
Ach, szkoda, kurwa, gada.
Szybciej, szybciej!
Uniwersytet
Kukizów popierdoleńców.
Raz futrem, stary!
Ale ja nawet nie...
Ruchał.
No, ja też nie. Boję się, że przeholuję z masą.
Co ty mówisz, chamie?
Uniwersytet Nabór już wkrótce.
Kukizów.